Gra RAISE marki Piatnik. Przeznaczona jest dla 2 do 5 graczy w wieku 10+. Jest to gra karciana, w której będziemy się licytować. Mam tutaj przygotowany już obszar do gry dla 3 graczy. Gra jest pięcioosobowa, więc mamy jeszcze kolor czarny kart oraz żetonów i kolor szary, ale my zagramy sobie tymi trzema kolorami, które już tutaj mam przygotowane. Na szarych kartach pokażę Wam talię kart, która składa się, każda talia składa się z takich samych kart o różnej wartości i te symbole znajdziemy również na kościach. Złote karty, które leżą tutaj obok karty pomocy, są to karty punktacji. W grze trzyosobowej 5 takich kart odkładamy do pudełka, w grze dwuosobowej 6 kart, w czteroosobowej 4 i w pięcioosobowej 3 karty, ale nie zaglądamy, co tam jest, gdyż to wszystko będzie ujawniane w trakcie gry. Rozpoczynamy grę. Gracz, który będzie pierwszy, bierze do ręki wszystkie kości, odkrywa górną kartę punktacji i rzuca kośćmi. Mamy tutaj takie symbole, może ja je przełożę z tej strony, żebyście dobrze widzieli. Nie wiem teraz, czy czasem mi się ta kość nie odwróciła, ale już mniejsza z tym. Wypadły graczowi pierwszemu takie oto symbole. Aha, jeszcze przed rozpoczęciem gry każdy bierze do ręki 6 kart ze swojego zakrytego, potasowanego stosu. Takie karty mi się tutaj trafiły. No i tak, bierzemy kości, rzucamy kośćmi, co już zrobiłam. Karta punktacji również jest odkryta. Gracz, który rzucał kośćmi, musi posortować te kostki, tego tutaj troszkę przesuniemy, przy odpowiednich symbolach. Mamy tutaj również pustą ściankę, jeżeli ona by nam wypadła, no to taka kość nie jest tutaj dokładana, jest odkładana na bok. Teraz każdy z graczy decyduje, którą kartę z ręki zagrywa, biorąc pod uwagę, jakie mamy symbole. Przykładowo, chciałabym zagrać dzwonek, bo mam tutaj najwięcej symboli. Liczy się również symbol na planszy, czyli mam 3 symbole dzwonków. Karta o wartości 1 mnożę razy 3, miałabym 3 punkty. Jeżeli chciałabym zagrać chmurki, których również mam 3 symbole, mam kartę o wartości 4, 3 razy 4 miałabym 12. Jeśli zagrałabym koło zębate, mnożę razy 2, czyli miałabym 6. Jeśli diamenty również mnożę razy 2, czyli miałabym 10 i tak dalej, i tak dalej. Więc muszę teraz zdecydować, którą kartę zagrywam. Może zagram sobie kartę z chmurkami. Kładę zakrytą w ten sposób przede mną I gdy każdy z graczy zrobi to samo, odkrywamy karty, które wyłożyliśmy na stół. Każdy z graczy oblicza wartość swojej karty i kładzie znacznik na odpowiednim miejscu, czyli ja mam 12. Kładę mój znacznik na 12. Załóżmy, że gracz biały miałby piąteczkę, tego damy gdzieś mniej więcej tutaj. I teraz ruch należy do gracza, który jest najdalej z tyłu. Te karty odrzucamy. Może wezmę sobie też białe karty do ręki. Stos kart odrzuconych tworzymy tam na boku, ale mam tylko 4. Piąta, jedna została powiedzmy odrzucona, więc teraz biały gracz sprawdza, czy może przebić gracza, który jest najbardziej wysunięty na przód. Jeżeli zagrałabym 6 razy 2, miałabym 12, stoję na piątce, przebiję gracza, nawet mogłabym zagrać niższą kartę, 5 razy 2 będzie 10, przesuwam o raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pól moją kartę i wysunęłam się na prowadzenie. Gracz, który nie będzie mógł przebić pozostałych na planszy graczy, musi spasować. Zabiera znacznik z planszy i dobiera do 6 kart do ręki. My cały czas mamy karty, które mieliśmy. Czyli teraz powiedzmy sobie, że kremowy spasował. Teraz jest moja kolej, sprawdzam, czy mogę przebić gracza białego. 3 razy, mogę sobie tutaj wziąć razy 2. No dobra, zagram tę kartę i przesunę o 6. No i teraz gracz biały, te karty odrzucamy na stosy odrzuconych. Gracz biały sprawdza, czy może mnie przebić. 2 razy 3 może przesunąć o 6. I tak dalej, i tak dalej. Przebijamy się wzajemnie. Co ja bym tu mogła zagrać? Muszę zagrać 3 razy 2. 3, 4, 5, 6. Teraz gracz biały. Gracz biały zagra 3 razy 3. Ma raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No i teraz będzie mi go chyba już trudno przebić. Muszę zagrać tę kartę. 5 razy 2 to jest 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Udało mi się. No ale tutaj już mnie biały raczej wykończy, bo ma 12. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. No i ja już go nie przebiję. Muszę spasować. Dobieram 3, 4, 5 do 6. Do ręki zabieram mój znacznik. Gracz biały wygrał, więc gracz biały zabiera wszystkie karty, które były odrzucane na stos kart zużytych. Zabiera również kartę punktacji i to wszystko będzie liczone na koniec gry. No i rozpoczynamy nową rundę. Każdy z graczy dobiera karty do 6. Kolejny gracz rzuca kośćmi No i gramy tak samo jak pierwszą turę. Gramy do momentu, aż nie skończą się karty w naszej talii. RAISE jest to zdecydowanie gra, która pozwala nam trenować nasze matematyczne zdolności, ale również odpowiednio zarządzać posiadanymi kartami, tak aby nie od razu odkryć te nasze najwyższe karty, czyli przesunąć się najdalej. Trzeba po prostu z głową rozporządzać symbolami i kartami liczbowymi, które mamy, aby jak najdłużej móc przelicytowywać kolejnych graczy. A wszystko to w bardzo przyjemnej dla oka oprawie. Kości są świetnie wykonane, mamy tutaj drewniane znaczniki. Myślę, że gra daje niezły wycisk szarym komórkom i ogromnym jej plusem jest to, że można w nią grać w 5 osób. A więcej o grze na blogu, w opisie do filmu jest link.